Przepaść między tym, jaki świat widzimy w mediach społecznościowych, a jaki jest w rzeczywistości, nigdy nie była większa. Badacze zwracają uwagę, o czym można przeczytać w ciekawym artykule naukowym z grudnia zeszłego roku, że media społecznościowe działają mniej jak neutralne odzwierciedlenie opinii publicznej, a bardziej jak krzywe zwierciadło w wesołym miasteczku, tworząc mocno zniekształcony obraz rzeczywistości. Wyobraźcie sobie, że chociażby niewielka, bo dziesięcioprocentowa, ale nadaktywna grupa użytkowników generuje około dziewięćdziesiąt siedem procent treści politycznych na platformach takich jak X, czyli dawny Twitter. A jeszcze bardziej szokujące jest to, że jedna dziesiąta procenta użytkowników odpowiada za aż osiemdziesiąt procent fałszywych informacji powielanych na tych platformach. Naukowcy zwracają uwagę, że ta mała grupa użytkowników zniekształca obraz opinii publicznej, zalewając media społecznościowe skrajnymi, emocjonalnymi i często wprowadzającymi w błąd treściami, podczas gdy osoby o bardziej złożonych, neutralnych lub wyważonych poglądach zazwyczaj milczą, co prowadzi do tego, że te poglądy są zwyczajnie niewidoczne, a przeciętny użytkownik, scrollując w internecie, natrafia niemal wyłącznie na skrajne treści z obu biegunów politycznych sporów. I tworzy to błędne koło. Widząc skrajne poglądy, zaczynamy wierzyć, że są one powszechne, co może wpływać na to, jak postrzegamy innych, jak sami się wypowiadamy i jakie poglądy ostatecznie sami przyjmujemy. Co ciekawe jednak, jeden eksperyment wykazał, że zaprzestanie obserwowania najbardziej polaryzujących osób w internecie bezpośrednio wpływa na znaczny spadek wrogości wobec osób o innych poglądach, co pokazuje, że nawet małe zmiany w naszych rutynowych działaniach internetowych mogą przynieść duże zmiany w ostatecznym postrzeganiu świata i innych osób.